No tak, bo w twoim mózgu piździ jak w kieleckim. O rozmnażaniu, tam jest mnażaniu, tak? Rozmnażanie, czyli inaczej.
Dzieło szatana.
Kto ci to powiedział?
Pani z religii.
Oczywiście. Jakie znasz rodzaje rozmnażania?
Na pieska, na jeźdźca, na surykatkę, że tak oczy wywala.
<laughs> Ta wiedza oczywiście z?
Internetu.
Z internetu. Dobrze, są dwa rodzaje rozmnażania, płciowe i...
To drugie.
Ty cwaniaczku, ty. Płciowe i bez...
Bez Boga nie ma orgazmu.
Mhm. Bezpłciowe, ciołku. Pączkowanie, mówi ci to coś?
Pani pączkuje.
Słucham?
Tak powiedział pan z WF-u, że pani pączkuje.
Hmm?
Nie, przepraszam. Przekwita. Przekwita. Tak. Tak. Tak powiedział. Ta stara próchwa przekwita. Tak powiedział, tak.
Jak powiedział. Mhm. To zapamiętaj sobie, że pan z WF-u chodzi w dresie, drapie się po jajach i ma IQ na poziomie piłki lekarskiej.
Dobrze, przekażę mu.
Dobrze, tak zaczynasz. No.